W tej sytuacji powiększyło się też i grono pedagogiczne. Jako nauczyciel etatowy przybył obywatel Ryszard Szydłowski, wykładowca języka rosyjskiego. Natomiast w charakterze nauczycieli dochodzących oprócz dawnych pracowali jeszcze Witold Kucharski, Julian Bech, Jerzy Cieplak, Edmund Rakowiecki, Jan Kryza, Bogusław Ożarowski i Feliks Szyndler. Z naszego grona ubył kierownik świetlicy Mikołaj Orłow-Orski, a na jego miejsce przybył Stanisław Waligóra. W tym roku przybył nowy problem, dość trudny do rozwiązania, a mianowicie sprawa dziewcząt, które były uczennicami klasy rzemieślniczej. Pobyt dziewcząt w szkole w takiej ciasnocie nastręczał wiele kłopotu, tym bardziej, że dziewcząt od kilku lat nie mieliśmy w naszej szkole i chłopcy byli bardziej swobodni, podczas gdy teraz musieliśmy zwracać uwagę na zachowanie się chłopców w stosunku do dziewcząt. W czasie ferii zimowych zorganizowano choinkę noworoczną dla biednych dzieci, które obdarowano słodyczami i zabawkami, względnie częściami garderoby. Oto obdarowane dzieci. W zimie tego roku zorganizowano wycieczkę autokarem do Zakopanego. Była to wycieczka jednodniowa, finansowana przez warsztat szkolny. Piękna pogoda, świeże powietrze, umiarkowana temperatura i wspaniałe zawody w skokach narciarskich na dużej skoczni dały uczestnikom wycieczki wiele zadowolenia. W maju urządzono wycieczkę do Warszawy dla uczniów wyróżnionych za naukę, pracę w warsztacie oraz aktywistów, a w szczególności harcerzy, z którymi wyjechał ich opiekun, obywatel Jan Kreczko. Koszty wycieczki pokrył częściowo warsztat szkolny, a resztę komitet rodzicielski. Przy końcu roku szkolnego było ogółem 513 uczniów, w tym 122 uczniów klas trzecich. Świadectwa ukończenia szkoły otrzymało 117 absolwentów. Podobnie jak w latach ubiegłych, pracę na naszym terenie względnie najbliższej okolicy otrzymali wszyscy absolwenci, za wyjątkiem czterech, którzy pochodzili z innych okolic kraju i wyjechali do rodziny, aby tam starać się o pracę. W czasie wakacji zorganizowano trzy obozy wędrowne dla 60 uczniów, którzy spędzili na wędrówce 2 tygodnie w okolicach Zakopanego i w Beskidzie Śląskim.